Drodzy zawodnicy, zawodnik z numer jedenaście, leci, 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 o!
Dla nas to jest impreza, którą robiliśmy pierwszy raz. To był pomysł podany pewnego grudniowego wieczoru przez jednego z moich kumpli. No a że my lubimy szalone pomysły, postanowiliśmy zrobić zawody drwali. Na dzień dzisiejszy, po tym co widzę, jak ta impreza się odbywa, jak y, zawodnicy, tego co mi się wydaje, są zadowoleni z, przy, z przygotowania imprezy, mogę powiedzieć, że no, Prusicko spisało się na medal. Mamy naprawdę, naprawdę dużo, dużo wystawców, mamy dużo atrakcji, przede wszystkim wczorajszy koncert chłopców z Placu Broni, wczorajszy koncert fenomenalnego gitarzysty Mariusza Goli, fenomenalny koncert Koła Gospodyń Wiejskich z Czańca. No można powiedzieć, że dwa, drwale rżną, a mimo tego i tak ludzie nie wiedzą, co mają robić, bo nie wiedzą, gdzie mają iść, tyle atrakcji mają przed sobą. Czekamy teraz na opinię od drwali, od Stowarzyszenia Lignator, czy będziemy mogli tą imprezę w przyszłym roku powtórzyć. Nie ukrywam, bardzo byśmy chcieli zrobić tą imprezę cykliczną, aby była co rok u nas taka, no, fenomenalna impreza.